Hej, hej, gramy sobie w Dead by Daylight Killerem i tym razem gramy Tricksterem. Pierwszy raz w życiu gram tą postacią, <laughs> więc zobaczymy, jak pójdziemy. Jakieś tam dwa perki typu Play with Your Food i No Way Out. Ale można powiedzieć, że w teorii gramy bez perków, <laughs> zważywszy na to, że nie mamy żadnych takich meta buildu zrobionego. Zobaczmy Haddonfield. Powiem tak, nie lubię tej mapy z perspektywy Survivora, ale pierwszy raz gram z perspektywy Killera na niej. Okej, tu robią gena. Okej. Poszło super szybko. Czy damy radę cię powiesić? Damy radę cię powiesić tutaj. Okej, gdzieś zrobili kości. Chodźmy sobie tego gena kopnąć i zresetować przy okazji amunicję. Okej, oni tego gena robią. Czy ty zeskoczyłeś? Nie, jesteś cały czas na górze, okej. Teraz zeskoczyłeś. Ja tego gena chcę i tak kopnąć. Oni niech się zdejmą. Okej. Super. Nie mamy już amunicji, więc możemy ją jeszcze troszeczkę pogonić. Zrobić troszeczkę presji. Może paletę spalimy? Okej. Szczerze powieśmy ją najpierw. Tu mamy hak od razu za płotem. Tamtego podnieśli. Musimy od razu przeładować. Szafki na pewno są w domkach. Okej, mamy nawet oznaczone. To jest chyba najbliżej. Oni będą chcieli pewnie zrobić tamtego gena do końca. Ej, przyjemnie się gra tym tricksterem, wam powiem, naprawdę. Chyba nikogo nie widzę na drodze. Okej, skończyli tego gena robić, o którym mówiłem. Mam jakieś dziwne przeczucie. Okej. Myślałem, że on drugą stroną wyskoczy, jednak się myliłem. Dobra. O!
Dobra, udało się ją zranić przynajmniej. Mamy stack Play with Your Food, ona była naszym tutaj, naszą obsesją. Chłop wisi drugi raz, ona uciekła do środka. Przeładujmy. Tak na żółto się ekran zaświecił, to był main event się aktywował. Czyli nasza umiejętność, dzięki której możemy szybciej o wiele strzelać. Tutaj się zdjęli, okej. Okej. Czy ty się poddajesz? Chyba się poddajesz, co? No, trudno. My jeńców nie bierzemy. Idziesz na hak. Okej, tam idą ją podnieść. Pytanie, czy zdąży, czy ja im to przerwę. Nie zdążyła. Możemy jeszcze spróbować tutaj. Okej, uciekła. Dobra, podnieśmy w takim razie tą drugą typiarę, która tam pełza. Gdzie jest jakiś najbliższy hak? Po drugiej stronie ulicy, super. Tu jest ogólnie, gdzie zrobili tego gena taki dead zone, że będzie ciężko kogoś powiesić. Powiem wam, że jak na pierwszą grę Tricksterem nie ma tragedii. Nawet trafiam tymi wszystkimi sztylecikami. Ona wskoczyła do tego budynku. Nasłuchuję. O właśnie, za kością. Tutaj jest, super. I tutaj gen jest kręcony. Okej. Zniszczmy sobie tą paletę. Najgorsze, że nie mamy już sztyletu, więc wiecie co, uzupełnijmy je. Niech oni sobie ją po prostu zdejmą, trudno się mówi. Musimy mieć jakąś presję z tymi sztyletami, więc potrzebujemy ich naładować. Oni się zdjęli. Załóżmy, że wszyscy są w jednym miejscu, gdzieś po tamtej stronie. Czy kogoś zobaczymy? Tędy chyba nie przebiegali, muszą być po tej stronie w takim razie. Leczą się na haku. Okej. Udało się zranić dwójkę.
Dobra. Zniszczmy sobie paletę. Ciebie powieśmy. Dziwnie grają ci survivorzy. Okej, Decisive'a miała, dlatego się poddała. Wiedziała, że nie ucieknie, chciała go wykorzystać. A my nie mamy załadowanej amunicji. Ty już jesteś tam, moja droga, o proszę. Pytanie, czy możemy cię zrobić mind game, ale niestety, jak widzimy, te domki są strasznie nieintuicyjne. Ona go robi w środku, tylko pytanie, czy to jest ta, którą śledzimy. Będę musiał wejść załadować, więc możemy przy okazji zobaczyć. Okej, jest ranna. Przeładujmy. I wiecie co? Nie wiem, czy na górze albo w piwnicy kogoś nie ma. Takie dźwięki słyszałem, jakby... No właśnie. No właśnie, jakby ktoś tutaj stękał. Podnosimy cię i co? Do piwnicy. Tu mamy w teorii hak, ale piwnica będzie zbawieniem w tym przypadku. O ile cię doniesiemy. Jednak z tego drugiego piętra troszeczkę jest. I tu jest zejście, prawda? Prawda. Powieśmy cię na pierwszym haku. Żebyś na pewno wisiała, a nie uciekła sprzed nosa. Mamy załadowane, ok. Kopnijmy sobie tego gena. On nie ma dużo regresu, ale zawsze jakieś punkciki wpadną, a na tym w sumie najbardziej nam zależy. Okej. Widzimy ją. Pytanie, gdzie jest drugi delikwent? Okej, drugi delikwent ją zdjął, więc wchodzimy. Będziemy mieli main event załadowany, jeżeli kogoś trafimy ze sztyletu. Ha! Jeszcze trzeba trafić. Dobra, udało się. 40 sztyletów, żeby raz gościa trafić, to jest też hit. Ciebie już powieśmy tutaj. To jest chyba trzecie, co? A, dopiero drugie, okej. Myliłem się. Musimy załadować. Mamy 3 sztyleciki do końca. A tu mamy chłopa, który zrobił to samo co ja. Myślę, że tam są drzwi. Dobra, przeładujmy. Tamci się zdjęli. Idźmy do nich. Zdejemy stack play with your food. Czy wy się tu może leczycie gdzieś? Nie, ale uciekaliście w tę stronę. Okej, widzę was. Jesteś zdrowa jako jedyna. Się długo tym zdrowiem nie nacieszysz.
Jaka szybka. Patrzcie na ją. Co, znowu to samo zrobisz? Tak jest. Dobra. To gonimy ją. Chociaż... Wiecie co? Może jej nie gońmy. A tej trafić nie mogę. Pod tym płotem. Ciężki meczek będzie. Ty gdzieś zaskoczyłaś. No właśnie, dobrze słyszałem. Nie wiem, czy to była ta, którą goniliśmy, czy to są dwie osoby. No ale trudno. Okej, do okna. Sobie wyjdziemy drzwiami. Co, wokół palety? Nie, uciekasz. Mam 14 jeszcze naboi, w razie czego. Jesteśmy Bloodlusta, biegniemy szybciej. Dead Hard? To był raczej Dead Hard, co? Dobra, super. Palety to jest w sumie troszeczkę samobójstwo przeciwko Tricksterowi. Podnosimy ją, wieszamy i to już chyba jest trzecie wiszenie. Tu jest ten właśnie Dead Zone, ale tu mamy hak, więc jest ok. Powieśmy cię, zregenerujmy. Ok, zrobili ostatniego gena. Będziemy mieli powiadomienie z No Way Out, jeżeli chodzi o bramy. Raczej będą chcieli tamtą otwierać, coś tak czuję, jak tam był gen zrobiony. Dwa fragi jak na pierwszą grę Tricksterem, nie ma tragedii. Bardzo przyjemnie się nim gra. Co oni kombinują? Czuję, że czekają, aż stąd odejdę, żeby ją zacząć otwierać. Okej, otwierają tamtą. W sensie otwierają, teraz jest zablokowana, ale możemy tam iść, wiemy, że tam są przynajmniej. Raczej uciekną, przynajmniej jedna z nich. Wiemy, że tu była. I teraz pytanie, gdzie się zmyła? Jest tyle tych krzaków, że wszystko trzeba po prostu przechodzić. Cześć! Świeciły ci się emblematy.
Okej, bramy są już w teorii gotowe do otwarcia, więc tą musimy pogonić. To jest jedyna szansa, żeby zrobić 3 fragi, tą babkę złapać. Nie wiem, kogo ścigamy, chyba Nancy. Ona wbiegła do środka znowu, ojej. Jeśli będzie z nami tak lupować, to pętla jest silna. Ty grasz ładnie. I tamta druga pewnie jej otworzy, co? I uciekną. Ta. No niestety. Ale dobra, zajebista gierka i tak była, więc GG. Ładnie mnie to zlupowała na tym oknie tutaj pod koniec gry. No, możemy wejść na czat? Dziękuję. <laughs> GG. Okej, zobaczmy jeszcze jak ranga, jak punkty. Ranga na plusik, spoko, a punkty 26 tysięcy, więc jest nie najgorzej. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.